Jest to rzeka Dajna, położona praktycznie w centrum Mazur. Jest dopływem Gubra, a następnie Guber wpada do Łyny i do Preguły, także jest to dopływ Bałtyku, a nie żadnej z naszych większych rzek jak Wisła czy Odra. Dlatego jest to rzeczka mało znana. Ona ma 49 metrów spadu na odcinku 10 km, czyli jest taka prawie że górska. Woda oczywiście w pierwszej klasie czystości, zarazem siedlisko ptaków, bobrów, wydry, norki i przeróżnych innych zwierząt. Na rzece znajduje się 9 elektrowni. To jest akurat elektrownia Niewodnik, która jest drugą elektrownią na Dajnie, ale jest pierwszą elektrownią, która ma w retencji jezioro Dejnowo. Czyli jest jak gdyby regulacją dla wszystkich pozostałych elektrowni, które są poniżej. Ta elektrownia, przed którą się znajdujemy, posiada spad 2,40. Przepływ średni roczny około 1,7 metra sześciennego, co daje moc średnio około 30 kW. Moc maksymalna zainstalowana to jest 40 kW. Produkcja średnia roczna to jest około 70% mocy zainstalowanej. Pracują tutaj 3 turbinki śmigłowe. Może się wydawać, że to jest trudne zrobić turbinę, ale ludzie to zawsze robili i jest to do zrobienia. Są mniej skomplikowane niż turbiny robione przed wojną, kiedy jeszcze nie było takiej techniki ani dostępności do narzędzi. W elektrownię zacząłem inwestować w latach, kiedy był u nas kryzys energetyczny i poszczególne ulice miast zostawały wyłączone na ileś tam godzin w dzień i wieczorem. No ja miałem warsztat stolarski i akurat miałem problemy z dostawą energii. Po prostu w godzinach, kiedy byłem najbardziej wydajny, kazano mi wyłączać maszyny. Więc zacząłem szukać swojego jakiegoś źródła energii. No i znalazłem takie miejsce, w którym to się dało zrealizować. A z racji tej, że wyszedł obowiązek po prostu zakupu przez zakłady energetyczne, więc nie było już potrzeby używać energii tylko na swoje potrzeby, więc można było to sprzedawać do sieci. No, był to jakiś taki pomysł na życie.
Turbiny po prostu byłem zmuszony zrobić ze względu na to, że stary już się remont nie kalkulował i tutaj kolega Wiśniewski po prostu jako pierwowzory zaprojektował te turbiny. No i ja tam w kooperacji z POM-em, jakimiś tam szkołami zawodowymi po prostu wykonałem samodzielnie. To są turbinki śmigłowe, bez regulacji. Bardzo proste w obsłudze, w remontach, ich żywotność oceniam na jakieś 30 lat. No, najstarsza turbinka tu ma około 20 lat w tej chwili. Jest po małym remoncie i dalej będzie przez następne 20 lat funkcjonować. Takie małe elektrownie to jest bardziej hobby, bo no, dzisiejsze przepisy dążą chyba do ich całkowitej likwidacji, mimo że się mówi o zielonej energii, ale prawo wodne, prawo ochrony środowiska, prawo budowlane jest wręcz przeciwne temu. Poza tym nawet urzędy skarbowe, każdy sobie nalicza podatki inaczej. Nikt nie wie w końcu, ile ma zapłacić, ile będzie musiał zapłacić, bo jedne urzędy skarbowe uważają, że świadectwa pochodzenia są nieodłącznym źródłem, nierozerwalnym źródłem produkcji, a inne urzędy skarbowe uważają, że to są papiery wartościowe. No i jest automatycznie naliczany podatek 19%, który powoduje nieopłacalność produkcji.
Ponad 130 lat patrzy na malowniczą okolicę stary wiatrak z Rynu. Stoi na najwyższym wzgórzu w mieście, wciąż piękny, choć już dawno nie kręcą się śmigła i nie mle ziarna. Można go zobaczyć tuż za rogatkami Rynu, jadąc drogą z Mrągowa.
Było dzisiaj w programie sporo o ogrzewaniu, o tanim ogrzewaniu na zimę. Było też dosyć mokro, no i były wiatraki, a teraz zapraszam do Danii, gdzie i dużo wody, no i bardzo wietrznie.
Siłę wiatru wykorzystujemy kilka tysięcy lat, ale budowanie wiatraków posadowionych na dnie morza rozpoczęto dopiero w latach 90. XX wieku, więc jest to moda ostatniego sezonu.
O przeniesieniu turbin z morskich wybrzeży na płytkie wody szelfowe zdecydował przede wszystkim znacznie lepszy dostęp do paliwa. Nad wodą wiatry wieją bardziej niezawodnie, z większą siłą i na niższych wysokościach niż na lądzie. Można tu wykorzystywać niższe i tańsze wieże. Z drugiej strony budowanie fundamentów na morskim dnie i sadowienie tam wiatraków to nie lada przedsięwzięcie. Wymaga zaangażowania specjalistycznych statków platform i jest prawdziwym majstersztykiem inżynierów. Także prace konserwatorskie, choć robi się je rzadko, wymagają akrobatycznych umiejętności. 80 siłowni wiatrowych o mocy 2 MW postawiono w 2002 roku na szelfie Horns Rev na Morzu Północnym, 20 km od wybrzeży Danii. Woda ma tu zaledwie 6 do 14 metrów głębokości, a turbiny zaczynają pracować przy minimalnym wietrze wiejącym 4 metry na sekundę. Są automatycznie wyłączane w czasie sztormu, gdy wiatr przyspiesza ponad 25 metrów na sekundę. Cała farma zajmuje powierzchnię 20 km² i jest połączona z lądem podwodnym kablem energetycznym.